Dzień dobry, nazywam się Sebastian Krawczyk. Jestem dyrektorem Pozytywnej Szkoły Podstawowej w Gdańsku. Serdecznie Was zapraszam na zwiedzanie mojej szkoły.
Cześć, jesteśmy przedstawicielami samorządu uczniowskiego. Chcielibyśmy Cię zachęcić do wstąpienia w nasze szkolne progi.
W naszej szkole zorganizowanych wiele ciekawych wydarzeń. Jeżeli chcesz być ich częścią, dołącz do nas.
Najważniejszym celem naszej szkoły jest szeroko rozumiany rozwój każdego dziecka oraz jego emocjonalne bezpieczeństwo.
Stawiamy na rozwój umiejętności krytycznego myślenia, pracy metodą projektów oraz samodzielność i kreatywność naszych uczniów.
Organizujemy wiele wyjść edukacyjnych, warsztatów oraz spotkań z inspirującymi ludźmi. Do pracy wykorzystujemy nowoczesne pomoce dydaktyczne, tablice multimedialne, programy interaktywne oraz platformy edukacyjne.
Zapraszam serdecznie dzieci na zajęcia logopedyczne. W naszej szkole oprócz świetnej zabawy czeka Was skorzystanie na przykład z całego zaplecza multimedialnego. Możemy się nagrać na mikrofon, możemy odsłuchać swój głos, możemy pobawić się na różnych programach multimedialnych, które pomogą Wam pięknie mówić. Więc serdecznie zapraszam do nas, do gabinetu logopedycznego na zajęcia logopedyczne.
Celna odpowiedź.
Chrapie.
Zgadza się.
Hello everyone.
Hallo. Hola. Nasza szkoła od lat proponuje naukę trzech języków już od pierwszej klasy.
Uczniowie uczą się angielskiego oraz jednego z wybranych języków, hiszpańskiego lub niemieckiego.
Śpiewamy, gramy, uczymy się efektywnie i ciekawie.
Welcome.
Herzlich willkommen.
Bienvenidos.
Dzień dobry, witamy Was w pokoju, w którym na co dzień czekają na Was panie psycholożki i pedagogzki.
Tutaj każdego dnia stanowimy wsparcie dla dzieci i młodzieży w drodze do lepszego poznania siebie.
Możecie liczyć na naszą pomoc, kiedy w szkole spotykają Was smutki i smuteczki, albo na przykład kłopoty z nauką. Jesteśmy tu po to, by pomóc Wam zrozumieć zachowania i emocje, które pojawiają się w szkole. Jeśli tylko macie ochotę i potrzebę porozmawiania, zapraszamy Was serdecznie.
Cześć, witamy w Szkolnym Klubie Mediatorów Rówieśniczych.
Gdy spotkają Cię problemy, możesz liczyć na naszą pomoc.
Zapraszamy!
Pozytywny Ogród Edukacyjny jest przestrzenią, w której głównym celem jest obcowanie z naturą. W naszym ogrodzie znajdziemy między innymi róże wiatrów, w której poznamy kierunki świata, ścieżki sensoryczne, w których poznamy różne faktury występujące w lesie czy na plaży, a także wiele innych ciekawych atrakcji, między innymi instrumenty muzyczne, karmniki dla ptaków czy szklarnię, w której możemy zaobserwować rozwój roślin.
Świetlica szkolna jest integralną częścią szkoły. Zapewnia zajęcia świetlicowe uczniom, którzy ze względu na pracę rodziców muszą dłużej przebywać w szkole. Zajęcia świetlicowe uwzględniają potrzeby edukacyjne oraz rozwojowe dzieci. Warto podkreślić zastosowane w świetlicy innowacje, takie jak magiczna ściana, tablice multimedialne oraz bezdotykowy system odbioru dziecka Loka, które wpływają na jakość funkcjonowania pracy świetlicy oraz jakość wychowawców, pracy wychowawców poprzez zastosowanie nowoczesnych metod pracy.
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Ryba, jestem pracownikiem Instytutu Gastronomii przy Pozytywnej Szkole w Gdańsku. Na co dzień przygotowujemy posiłki w oparciu o tradycyjne receptury i na bazie wysokojakościowych składników. Otwarci jesteśmy na najnowsze osiągnięcia współczesnej dietetyki dziecięcej. Współpracujemy ze sprawdzonymi lokalnymi dostawcami, mając świadomość kluczowego znaczenia jakości produktu. Nasz zespół składający się z profesjonalnych kucharzy, dietetyka oraz pomocy kuchennych stanowią ludzie, którzy przez lata zdobywali doświadczenie w przygotowywaniu posiłków dla dzieci. Stało się to ich pasją. Działamy w oparciu o obowiązujące przepisy i wytyczne Ministerstwa Edukacji Narodowej oraz Ministerstwa Zdrowia w zakresie żywienia dzieci. Myśląc o przygotowaniu posiłków dla dzieci, wiemy, że prócz dostarczenia im prawdziwych źródeł energii do życia i rozwoju, jest to okazja do dania im prawdziwej radości z jedzenia. Możliwość poznania różnych kultur i tradycji oraz nauczania się dobrych manier i kultury wspólnego jedzenia.
Jako szkoła posiadamy obiekty sportowe zewnętrzne oraz wewnętrzne. Wewnętrzne to pełnowymiarowa hala sportowa, siłownia, basen oraz sala lustrzana.
Mamy wykwalifikowaną, doświadczoną kadrę, która dba o aktywność fizyczną uczniów.
Jesteśmy w sali komputerowej, jednej z dwóch, które mamy w szkole, świetnie wyposażone. Za mną w tle klasa piąta A, czyli już bardzo doświadczeni uczniowie. Dzieci jak przychodzą do pierwszej klasy, to im się wydaje, że komputer służy tylko i wyłącznie do grania. I od początku z naszymi dziećmi mamy dwie godziny zajęć komputerowych, co jest więcej niż normalnie. Jedna z tych godzin jest przeznaczona tylko i wyłącznie do działań kreatywnych, do rozwijania kreatywności. Chcemy dzieci nauczyć od początku programowania, które jak wiadomo jest bardzo ważne, bo ciągle słyszymy dookoła, że algorytmy rządzą światem, więc programowanie bardzo się dzieciom przyda. I uczymy ich rysować. Chcemy, żeby nauczyli się widzieć w komputerze narzędzie, które pozwoli im rozwinąć tak popularne dzisiaj kompetencje cztery K.
Dzięki nam od czwartej klasy zrozumiesz i polubisz matematykę. Wprowadzimy Cię w świat liczb, abstrakcji, figur geometrycznych oraz figur przestrzennych.
Podstawowym narzędziem pracy jest tablica multimedialna. Dzięki niej możemy korzystać z podręczników multimedialnych oraz z ćwiczeń interaktywnych. Umożliwia nam też wykorzystywanie różnych programów dydaktycznych.
Bierzemy udział w licznych konkursach matematycznych, stosujemy różne metody pracy, karty Grabowskiego, kody, bryły, szachy oraz gry dydaktyczne. U nas rozwiniesz swoje zainteresowania na zajęciach pozalekcyjnych. Uczniowie naszej szkoły doskonalą logiczne i twórcze myślenie, potrafią zastosować zdobytą wiedzę w praktyce, bo przecież matematyka jest wszędzie. Do zobaczenia w szkole.
W czasie zajęć plastycznych uczniowie poznają różne techniki artystycznego wyrazu, malarstwo, rysunek, ale również grafikę warsztatową czy ceramikę. Nasza szkoła jest najlepiej wyposażona w Gdańsku pod kątem pracowni plastycznej. Posiadamy prasę graficzną do odbijania między innymi linorytów oraz piec ceramiczny, dzięki któremu możemy wypalać prace przestrzenne naszych uczniów.
W tej sali odbywają się lekcje muzyki. Uczniowie oprócz części teoretycznej uczą się gry na różnych instrumentach.
W Pozytywnej Szkole Podstawowej działa szkolne koło wolontariatu organizujące akcje, w których mogą wziąć udział zarówno starsi, jak i młodsi uczniowie.
Współpracujemy z wieloma instytucjami. Co roku gramy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Pomaganie łączymy z przyjemnością, biorąc udział w wydarzeniach sportowych, dyskotekach czy balach karnawałowych. Wspaniale się bawimy, jednocześnie wspieramy innych.
Zapraszamy do naszej szkoły!
Cześć! Poznałeś możliwości naszej szkoły. Jeśli jesteś zainteresowany, złóż dokumenty rekrutacyjne. Zapraszam.